W tym filmie udawałem admina na serwerze COCO R P, spektowałem graczy, zapraszałem ich na poczekalnię, no ogólnie tak trollowałem i straszyłem trochę. Co warto podkreślić, to ten film był nagrywany na moim live'ie, więc potraktujcie go jako taką wizytówkę na moje transmisje, bo teraz będą one robione w miarę regularnie. No i co? Zostawcie lajka, subika, może jakiś komentarz i będzie elegancko. Pierwszy oponent mój. Ty, a chcesz się górę widzieć? Co ty robisz? Góra zapraszam, chłopie. Czemu robisz napad, jak jest niewystarczająco policji? Napisał widzowie na lokal O C koniu.
Garbaty.
Ty, garbaty, za tego garbatego to zaraz wiesz.
Ej, sorry, sorry boss, sorry boss, daj, daj klameczkę albo jakieś kajdaneczki.
A ty się dobrze czujesz?
Co?
Jajco, dobrze się czujesz czy co?
Co do mnie mówi?
No kto do mnie mówi?
Ja cię, ja cię nie widzę.
No to zapraszam poczekalnię, bo jesteś właśnie wezwany, po chińsku mówiąc.
Co?
Jesteś wezwany za wczorajszą akcję.
Co?
Jajco.
Z kim ja gadam?
Pablito, zapraszam na poczekalnię.
Dobra, idę.
No i koleżka będzie sobie na poczekalni teraz siedział, zdygany. Panią El Ziemniako zapraszamy na poczekalnię, jak co.
Za co?
No jak to za co? A co była za akcja przed chwilą na ubraniowym?
U.
Zapraszam, bo inaczej porozmawiamy zaraz.
Jakim ubraniowym? Mnie na ubraniowym nie było.
Są nagrania na panią, więc zapraszam.
A, bo nie ma tych tych.
Pan siedemdziesiąt trzy proszony na poczekalnię za robienie randek z jakąś kobietą. Sobie, poroz sobie porozmawiamy zaraz na górze.
Już jestem, już jestem.
Dobrze, zaraz będzie pan przerzucony.
Ale co, po co mi? A, no, no, no. Tak, tak.
Zaraz się, zaraz, zaraz znajdę powód, żeby się do niego przyczepić.
Czekam na ulicy tutaj.
Bunny hopping. E, pana, sto, pana Patryka zapraszamy na poczekalnię.
Jasne.
Za, za podskakiwanie bez powodu. <laughs> Gościu serio poszedł na tą poczekalnię, nie?
Mi kurwa nic nie wklepią, chuj mnie to grzeje.
Uwierz, że ci wklepią.
Już mam, mam dwadzieścia pięć gram.
No to
Waszego kolegi już nie ma, jak co.
Aha, koniu. Co odcinek znów będzie?
Nie wiem, nie wiem, ale kolega poleciał, wiesz?
Za co on poleciał?
Za wyzywanie Pipkowic dolnych. Siema, fajnie, że robisz live, ale proszę nie zapraszaj ludzi na, ciągle na poczekalnię, bo musimy im tłumaczyć, że to ty. Ty, no i gdzie jest ten Wojtek cały? Widzicie? Niby jest, a go nie ma, nie? To jest jakiś kłopot. O kurde.
To dwadzieścia i nikogo nie ma.
A ty się, Wojtek, dobrze czujesz? Dobrze się czujesz, czy nie?
Co jest? Gdzie? Gdzie? <laughs> Nie strasz.
Wojtku.
Nie strasz.
Ty się dobrze czujesz?
O co ci chodzi?
O ten tramwaj, co nie chodzi, co ty wyprawiasz?
Dobrze się bawię.
No to zaraz będziesz się dobrze bawił, ale wiesz, gdzie u góry. Dobrze się, kolego, czujesz? Panie Galaksy.
Siemano koniu, co tam?
Brain, Rot, cztery. Jezu, jak włączę to na cały serwer, to przepraszam cię, Red Bulls. Nie wiem nawet, co ta komenda robi, ale dobra, nie? Ej, kurde, co to jest? Anulowałem to, kurde, sorry Red Bulls. Mam nadzieję, że, to, że nie widział tego każdy gracz, że tylko ja to widziałem. Kolego, ale tak nie skaczemy, dobrze?
Kto to mówi do mnie?
Też można w sumie tak trollować właśnie, że do kogoś się odezwać, potem nic Nic nie mówić.
ja z duchami nie, nie rozmawiam.
Ale tak nie skaczemy, kolego.
Ukaż się, bestio.
Ale rączki pan, panie podnoszą. Co, co wy tu teraz robicie? Nie widzę cię, ona już pisze, nie widzę cię. Już to, ja już przeczuwam to.
Ej, widzisz kogoś?
Ja też nikogo nie widzę, ja w ogóle nie mogę wyjść do auta.
No i po co kłamiecie? No jak celuję do was to rączki, tak? Dobra, za niepoddawanie...
Za niepoddawanie się to zaraz będziecie mieć kłopoty, nie?
No, ciekawe za co.
No za niepoddawanie się. No i fajnie, że do ciebie celuję, nie? A ty odjeżdżasz.
X D. Nie ma tu nikogo.
Tamta druga mówiła, że musi się jechać przespać. No i Gitek, masz problemy, nie?
Czego?
Za wczorajszą akcję.
Jaką?
Dobrze wiesz jaką.
Jaką?
To jak to rozstrzygniemy? Oddajesz koledze rzeczy, czy, czy co?
Ale nic nie zrobiłem!
Nagranie, nagranie mówi samo za siebie, tak?
Co?
No nie, i gościu znowu na poczekalnię poszedł. Ej, jak teraz przyjdzie gościu na poczekalnię, to już nie jest moja wina. Może to jest jakiś starszy chłop, co grał słabo. Kurde, dobra, nie. To już nie było zabawne, chłopie, nie? Myślałem, że mi monitor wybuchł. Wybaczcie, widzowie, za, te, za tego... Za tego flesza, chłopie, czy coś, nie? Ej, dobra, ale to nie ja, to nie wy mnie trolujecie, tylko ja was, tak? Ty, mechanik, no tu jestem.
Gdzie?
W Pipkowicach Dolnych, za co siedzisz?
Ty koniu?
Już teraz się nie odezwę, widzowie, już teraz uciekam, żebym miał zagwozdkę.
O kurczę, ty na niego! Megazord!
A pani trochę uważa z tą kataną. Oj, oj, oj. Co tu się teraz dzieje w ogóle, nie? No, nieładnie, panie mechaniku. Co tu, co pan wyprawia teraz w tym momencie? Ja ci zaraz potrąbię. Chłopcu helikopter normalnie wprowadza na warsztat, nie? Patrzcie, w strachu, policjant już jest w strachu, nie? Nie ma ucieczki. Łysy atakuje policjanta tu, nie? Ej, nie, kolejny, kolejny jedzie radiowóz.
Obywatelu, wypad buldożera w tym momencie. To nie jest... O!
Oj, widzowie, będzie trzeba się ewakuować chyba. Będzie trzeba się ewakuować. Z łysym se nie mogą poradzić, zobacz.
No on nas tym podniesie.
Już jeden leży. Policjanci w strachu. Pa, co, co on myśli sobie, nie? <laughs> Interwencja jest. Masz interwencję.
Eliminuje mnie.
Nie ruszy
Chłopaki, pomóżcie.
Patrz, patrz, leci!
Mnie.
Leci, leci!
Nie żyjesz,
<laughs>
Wyeliminował mnie.
Teraz drugi, nie? Patrz, słota wezwali! <laughs> Ej, dobra, tu... <laughs> Dobra, tu już nie ma żartów chyba, nie? Słota wezwali na mnie, co za gnojki. Uciekam, chłopie, stąd.
Tu jest, tu jest, na moim wejścia, za kontenerem.
Patrz, za kontenerem, nie mam je. Jak ja się respię w tym buldożerze teraz. <laughs> I lecimy dalej, nie?
Wsiada, wsiadł do buldożera.
Pasy se zapnę, bo ten słot jest mocny generalnie.
Zatrzymaj się, nie masz szans.
Oj, dymi się, dymi się koparka niestety. Ten się tu na dach wywala. Złapali mnie widzowie.
Ale se wsiadłeś.
I co mam, co ja mam z nim zrobić?
Ale panowie, czemu wy mi przeszkadzacie w pracy?
Bo mogę.
Nie dawaj mi go, kurwa, weź se tego.
A co ja mam z nim zrobić? Za co mam
No ty go zatrzymałeś, ty go zatrzymałeś, to ty go bierzesz, no.
Weźcie, zostawcie go, on nic nie zrobił takiego. On nic takiego w sumie nie zrobił.
No właśnie, nic nie zrobiłem złego.
Ja bym go zostawił.
No, Koniu nic nie zrobił, prawda?
Misję robiłem właśnie, no.
No, <laughs> misję robił.
Misję robiłem.
Jadą w stronę Dino, nie?
Dobra, dobra, wjeżdżamy, no.
Za kontenery podjechać i są tu, są tu. Ktoś gadał za budynki.
Są.
<laughs> Ucieka, ucieka, no.
Ja spierdalam stąd.
Mam go tu, za kontenerem jest.
Ja to kurwa koniu jest frajer.
Masz karmę, gościu.
Zamknij mordę, koniu.
Zaraz inaczej pogadamy.
No to jest ten youtuber, nie?
No i dobra, poddacie się w końcu czy nie? No poddać się, ej, co wy robicie?
Co? Jak ciebie kurwa nie widać, ty.
No ta, no i teraz mi nawija makaron na uszy, wyłazisz z tego auta, jak do ciebie celuję, tak?
Ty, no ale bez kitu mówię ci tak szczerze, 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 że cię nie widać.
No to co, poddajecie się ładnie, czy co?
Ale kurwa ciebie nie widać, ty nie rozumiesz, kurwa.
No ale po co, chłopie, gadasz takie głupoty, jak mnie nie widać? Fajnie, że twój kolega się nie poddaje generalnie, nie?
No generalnie fajnie, że cię widać.
No bez kitu, kurwa.
No i jeszcze dobra, i teraz będziecie mnie wkręcać, tak?
No jasne, pewnie cię wkręcam, kurwa.
A jeszcze stary, jesteśmy w mieście.
Mów do słupa, słup jak dupa, kurwa.
A co to znaczy, że jesteśmy...
Trochę ciężko.
Co to znaczy, że jesteśmy w mieście?
No, że tak wiesz, to jest dużo świadków, że tak chcesz też poddawać, to wiesz, może to jedna osoba stanie w obronę trochę.
No to, to, to moja sprawa, mo, to moja sprawa, najwyżej pójdę siedzieć.
No, że tylko szkoda, że nawet nie widać cię.
To... Ta, dobra, i znowu gada, że mnie nie widać, jak już godzinę temu tak gadaliście.
<laughs> Bo cię nie widać.
Dobra, odejdź, bo celuję do niego, a ty gościu wychodzisz z auta, nie?
Dobra.
Jesteś rozjebany, kurwa, czy nie rozjebany?
Pocałuj nas w dupę.
Wyjdziesz z tego samochodu, czy nie?
Ale ty kurwa jesteś głupi czy głupi?
Dobra, nie będę się z tobą bawił, chłopaku.
No to się nie baw, kurwa, no to spoko, to se mogę pójść na górę, kurwa.
Wychodzisz z tego samochodu, czy nie?
Możemy se pójść na górę, to zobaczymy, kto kurwa się ucierpi bardziej.
Gdzie, gdzie pójść? Gdzie pójść?
Na górę.
Dobrze. I w takim mom- w tym momencie idę, chłopie, na poczekalnię. No to ile jeszcze będę miał razy powtarzać?
No nie wiem, a ile mam razy powtarzać, że cię kurwa nie widać?
Jezu, jakby mnie nie było widać, to bym wiedział, że mnie nie widać. A jak mnie widać, to mi nie gadaj, że mnie nie widać, bo ja wiem, że mnie widać.
No to nie wiem, no to kurwa, nie wiem, z chujem się nawet zamieniłeś.
Jezusku, nie widać cię.
Dobra, pakuję ci się, gościu, do fury, bo już mnie to denerwuje, nie?
Proszę?
Co pani wyprawia?
W sensie?
No, co to było pięć minut temu?
Co pięć minut temu?
No, z koleżką, co pani wy, wy, wyrobiła, tak? Oddajecie mu te rzeczy, czy inaczej to rozwiązujemy?
Jakie rze... Jakie rzeczy?
To co z tym gościem zrobiliście? Nagranie mówi samo za siebie.
Z jakim gościem? Ej, naprawdę nie wiem, o co chodzi. Nie, ale poważnie, o co chodzi?
Tung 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 sahur.
<laughs>
O, ho, ho. Cheater, widzowie, chyba na serwerze. Co tu się stało? Ty, co tu się stało, pies?
Nic mi się nie stało.
Co to za samochody były? Zaraz się, kolego, góra widzimy, bo to ty coś kombinujesz tu. O, no i pięknie. Nieimersyjne lądowanie na budynku jakimś losowym. Takich to ja nie szanuję. Trzeba tutaj jeszcze kilka słów od siebie dodać. E, zapraszam pana na górę. Pana z helikoptera. Na górę, a nie do góry. Zatrzymujemy się. Stój, zatrzymaj się, gościu. Na dół lądujesz, na dół. Ty, może ja mu rozbiję tak ten... Może ja mu tak rozbiję ten helikopter. Ty, normalnie rozbiję mu helkę w ten sposób chyba. Chyba że to tylko u mnie ten helikopter tak wariuje, ale ostatnio tak N P C-ów rozwalałem. Zapraszam ciebie, kolego, na górę w tym momencie.
Co ty kurwa, koniu?
Halo, halo.
No panie No Asket, zapraszamy na górę, na poczekalnię. Za, wczorajsz, za wczorajszą sytuację, niestety.
Hmm. Proszę pana, wczoraj mnie nie było chyba.
No niestety nagranie mówi samo za siebie, czyli tutaj jeszcze dopisujemy kłamanie.
A skąd pan wie, że ja wczoraj byłem, czy nie byłem?
Bo dostaliśmy nagranie.
Ale cię sprankowałem, gościu, co? Zapraszam kolego na górę.
Co tam, koniu?
A dobrze, dobrze, wiesz. Kurde. Chciałem widzowie im zapieprzyć tą lawetę, bo bez niej to nie daliby rady wylecieć tą helką, ale zamknęli niestety ją.
Pieniędzy będziesz miał wszystko, dostaniesz dom i tak dalej.
ale Proszę nie przeklinać w miejscu publicznym.
Spierdalaj.
Koniu, wypierdalaj.
Patrz, zaraz tu auto zaparkuję, Ten chujo zapierdolony.
Nie, kuchnia to miejsce prywatne. Spierdalać, bo mnie to strasznie wkurwia.
Gdzie?
A dokładnie koło siedzenia.
Wejdę po cichu do auta i jakiegoś brainrota włączę.
Ciekawe, kiedy mi ogarnie te z... zderzaki.
Ty, ja mogę ich uderzyć? Tak na ten? Na niewidce?
O. Ła!
Dawaj, wysiadamy.
Oho, będzie wjazd chyba jakiś. No to lecimy tam, widzowie. Jest strzelanina tutaj.
Uważaj, bo to dojeżdża będzie, dojeżdża będzie. Ej, baba, nie, baba, bierz go za most i go przeszukuj, bo niego...
No nie może, co ty pieprzysz?
Nie może, twój ziomek nie może dojechać, kastracie mały.
Może dojechać, idioto.
Nie może dojechać, już jest po bitce, nie było go.
Ale, ale hamuj, ale hamuj gadkę zielony.
Chcę przygłupi, jak on jest na M jeden.
No właśnie, no właśnie, więc hamuj gadkę zielony, bo zaraz się będziemy górę widzieć, gościu.
Stary, jakby za chwilę nogę łamiecie po każdej bitce, także no jest... Wyj góra, chłopie.
I idziesz na górę, gościu, teraz. Idziesz na górę.
Dosłownie jak jest trwa bitka, jeszcze widział, wykoluje na radio.
Dokładnie, dlatego idziesz na górę, zielony. Oni nie wiedzą, kto tu gada, nie? Ten myśli, że do niego ten gada, wiecie, a ten na odwrót. I cyk, widzowie, Tung Sahur wjeżdża.
Pierdalaj z tej fury, gościu, ja pierdolę. No, twój stary to Tung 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 Sahur.
<laughs> Co za przygłup. Mamy go, widzowie, mamy bojówkarza, długo takiego szukałem ogólnie. Oj, co fury nie zawinie teraz tylko. Kurde, zawinął furę, ale tak mu nie odpuszczę. No nie, squitował, widzowie, squitował normalnie z serwera. A tu był całkiem niezły potencjał, nie? Jeżeli taki content ci odpowiada, to miło by było, gdybyś jednak zostawił tą subskrypcję. Ponadto zapraszam cię również na mój serwer Discord, na którym to w prosty sposób można się ze mną skomunikować. Znajdziecie tam też sekcję reklam, czyli listę serwerów, tych od R P, po bojówkę aż do P V P. A jeżeli to ty chcesz zapromować swój serwer, to wystarczy, że skomunikujesz się ze mną na tikecie. Zapraszam też na mojego Instagrama, na którym to często wstawiam dość ciekawe relacje, czyli jakieś fajne tripy, nagrania z motocykla i tym podobne, więc myślę, że ciekawie. Możecie zobaczyć, co u mnie słychać, więc link zostawiam wam również w opisie.